Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj sobie zagramy po raz kolejny w Age of History. Chciałbym przywitać pierwszego subskrybenta na tym kanale. Nie pamiętam twojego niku, ale wiem, że <clears throat> chyba zaczynał się na R. I cieszę, że ci się podobało i będę się starał właśnie, żeby tego hałasu takiego nie było. I dzisiaj chciałbym stworzyć Cesarstwo Serbskie, nie Królestwo Jugosławii, tylko Cesarstwo Serbskie. <clears throat> Bo wydaje mi się, że to może być ciekawsze. No więc co my tu mamy? Bułgarię, Grecję, Bośnię i Hercegowinę, tutaj Albanię, Macedonię, Czarnogórę, Kosowo, Chorwację i Rumunię. Kurde, ta Rumunia najbardziej będzie przeszkadzać. Chorwacji trochę. A Jugosławię mogę kiedy indziej zrobić. I <clears throat> jeśli oglądacie te, możecie też pisać propozycje, co mogę jako następne robić. To się bardzo przyda. Kurde. No właśnie, zapomniałem o tym. Tym razem więcej wojsko, bo wcześniej chyba zwaliłem z tym wojskiem trochę. <clears throat> Dobra. Czy to ustawiłem? To ustawiłem, okej. Zrekrutuję jeszcze tak no 5000 do 6. Powiadamy wojnę Czarnogórze. Kurna. Muszę to przestawić. O, tak o. <clears throat> Dobra. Tutaj oczywiście z Czarnogórą łatwo. Pierwsze co to mamy dostęp do morza. Już. To pierwszy port. Tutaj zabieramy oczywiście wszystkie prowincje. To już mamy takie tak ujemne relacje. O kurde, zaskoczyli mnie. Tutaj zaskoczyłem się. Czy będę robił kolejną armię?
O, to zostawmy tak. Zrobię coś takiego. My to odbieramy. To moim zdaniem będzie ciężkie. Zabierzmy te prowincje, które trzeba, jak zawsze. Przez to, że tak najłatwiej jest, bo mamy mniej do asymilowania i mniej do roboty mamy. I wtedy kasa tak nie leci. Się nie marnuje. O, tak zaatakujemy. O, oczywiście, że mi tam odjęli. Ale my za to lecimy z tej strony. Na grubo. Dobra, myślałem, że będzie trudniejsza ta wojna z Bośnią. A jednak jest trudniejsza. A tutaj całą, tutaj cofnijmy połowę. I tu lećmy. Idealnie rozegrane. Przeciwko Bośni. O, nie mogę całej. Zarządzaj wasalem. I cztery. Kurna. O, cztery. Okej, czyli taką mamy zrobioną. To rozwiążmy całą armię. Później sobie zrobimy ultimatum na nich. Więc wtedy już na razie zaczniemy poprawiać z nimi relacje. Tak nas lubią. Tak czasami, szczerze, jak z takimi małymi państwami nie walczę, to jakoś one bardziej nie robią niż te większe. O tym właśnie mówię. Od razu przechodzimy na granicę z Macedonią, to od razu ich może zaatakuję. Więc zrobimy tak. I wypowiadamy od razu wojnę im. Wow. Wow, wow, wow. Tego się nie spodziewałem.
Mocno oberwałem. Nie ma co. Okej. Jesteśmy gotowi do walki, więc wypowiadamy od razu wojnę Albanii. Zróbmy może coś takiego w taki sposób, pójdźmy. Ledwo co nam się udało podjąć tą jedną prowincję. Tam 4000 armii nagle wystąpiło, ale mieliśmy liczniejszą armię. Więc mocno się bronili. Zobaczmy, jakie to relacje nasze z Bośnią. Bardzo dobre. To jest bardzo ważne. Tak jak myślałem, nie będą mieli armii tutaj. Przez co my się łatwo wbijemy. Więc dobrze przemyślany atak. O, trzech prowincji nie potrzebujemy. Kurna. Ale nie możemy. Po prostu muszę poczekać, aż Bułgaria przejmie Ukrainę. Oj, ale mamy problem. Więc to zajmie jednak więcej, niż myślałem.
A nie, dobra, to jest Czad. Już myślałem, że Rumunia mnie zaatakowała, nie, tak się wystraszyłem. Jezu, weźcie mnie tak nie straszcie. A, najważniejszy plus. Bułgaria nie będzie miała teraz... Nie powinna raczej mieć wojska, a ma jednak. Więc się pomyliłem. Teraz się dogadamy. Dobra. Zrobiliśmy te prowincje, które chciałem. Więc chyba całą armię wypalili już. No ile ja potrzebuję? Ja pitole. Jeszcze jednej prowincji potrzebuję. Myślę. Kurna. Rumunia im się tu wbiła. A ja potrzebuję jednej prowincji.
Czekaj. Pokażcie mi dokładniej. Tu prowincji nie potrzebuję. Nie, czekaj. Tutaj rozmowy pokojowe. Nie mogę. Ojej, oj. 15 potrzebuję. Druga połowę tu wbijam. Tutaj robimy tak. Nadal nie mogę. Co jest? Tylko musiałem kliknąć ten dolny róg tam. To jest ta mała mapka. Minimapa można nawet powiedzieć. No, mi odpuścili. Rumunia też odpuściła tam im. Oczywiście się zgadzają, jak zobaczyli taką potężną siłę. Trzeba wojnę wyprowadzić. No, więc wojna tutaj wystąpiła, bardzo dużo jednostek u mnie. Już mocno i zaskoczenie, jakie wojsko w stolicy występuje u Rumunii, w Budapeszcie. Czekaj. Jak to było? Nie zapomniałem. Jaką oni armię mają? To mnie czasami zaskakuje. Tego się mocno stawiają na pewno. Co widać.
Tutaj weź, bo tu mało wysłałem. Okej. Tym razem mocniej zaatakowałem. Tym razem ja teraz rządzę bardziej. Hej. Kontratak atakuję ich. Ludzie, weźcie, dajcie mi tą jedną prowincję. No, dogadaliśmy się. A dodatkowe prowincje, które Serbia ma na początku, to zostawiamy oczywiście. To nie ma sensu komuś oddawać ich, bo tu mamy stolicę. Więc teraz wystarczy tylko wziąć go sobie Cesarstwo Serbskie i ciach. Mamy Cesarstwo Serbskie i stolicę, proszę Państwa, gdzie indziej. Stolica teraz leży w Skopje. Więc w Macedonii Północnej. W stolicy Macedonii Północnej, więc ciekawe. Więc to będzie na tyle z tego odcinka. Mamy w ogóle 11. miejsce w rankingu. Jesteśmy za Meksykiem i za Polską. Dziwne, że Polska jest tak wysoko. Uuu. Polska zdobyła Lwów. Lwów tutaj. I Wilno. Przypomina wam to coś? Ale nie, no ładnie, ładnie. Tutaj zawsze jak grałem tako sobie na tym, to ta Polska jakoś, nie wiem, przegrywała. A dzisiaj? Aj, Polska tutaj wygrywa wszystko. Znaczy, Polski już wtedy na mapie prawie nie było. Jakaś mała cząstka została. No i tak się prezentuje właśnie Cesarstwo Serbskie. Chorwacja podzielona na trzy części. No jak mówiłem, to będzie już na tyle, bo tu już nie ma co więcej robić. Więc zostało mi tylko się pożegnać i zaprosić was do obejrzenia poprzedniego odcinka z Age of History, czyli stworzyłem Królestwo Prus. Nara.